I przypomnijmy jeszcze sędziów i trójkę sędziowską dzisiejszego spotkania. Sędzia główny jest, sędzią głównym jest pan Kamil Sołko, asystent numer jeden Robert Brzozowski i asystent numer dwa Karol Skołko.
Spotkanie dzisiejsze poprowadzi trójka sędziów. Sędzią głównym jest Kamil Szczołko, sędzia asystent numer jest Cezary Łuczyk.
I rozpoczynamy. Włodawianka Włodawa, Start Krasnystaw. Jest to siódma kolejka czwartej Ligi Lubelskiej. I będzie okazja teraz do strzelenia. Daniel Hariasz obok słupka. I od bramki rozpocznie Daniel Polak. Spora odległość do bramki Daniela Polaka. Jest tam wrzutka w pole karne. Strzał Bartłomieja Dworuchy. Blisko znowu obok bramki. Jest to druga, drugi strzał na bramkę naszego zespołu karnego. Tak, wrzutka w pole karne. Jeszcze tutaj strzał z główki. Broni Mateusz Skrzypa. Teraz była szansa dla Włodawianki. Ja strzelał tam zawodnik z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Kacper Naumiuk. Zagranie do Michała Wójtowicza na prawą stronę. Michał Wójtowicz minął jednego z zawodników włodawskich. Jeszcze będzie strzał, Daniel Haria strzela i broni. Broni tam Daniel Polak. Teraz będzie rzut wolny.
Bezpośrednio strzał z rzutu wolnego. Piłka przeleciała nad poprzeczką. Z prawej strony akcja teraz. Michał Wójtowicz. Będzie okazja dośrodkowania. Michał Wójtowicz. W miarę poprawne dośrodkowanie. Jest tutaj jeszcze Miłosz Ciechan. Piłkę przyjmuje Daniel Hariasz. Daniel Hariasz strzela! I broni znowu Daniel Polak. Cztery mecze wygrane, jeden remis i jedna porażka. A teraz Miłosz Ciechan strzela i jest gol! Miłosz Ciechan strzela dla Startu! Strzela bramkę, jeden z młodszych zawodników. Syn Marcina Ciechana, który też miał dużo występów w drużynie Startu Krasnystaw, a Miłosz Ciechan teraz przy piłce, oddanie do Harego, Kuba Frącek, pole karne, Kuba Frącek strzela! Ostatni gwizdek w tej części spotkania. Pan sędzia Kamil Szczołko kończy pierwszy, pierwszą część meczu.
Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach zespół gości Start prowadzi jeden do zera.
Nasz zespół prowadzi jeden do zera, a bramkę strzelił Miłosz Ciechan.
siedemnaście Miłosz Ciechan, osiemnaście Michał Wójtowicz, dwa Michał Saj.
I rozpoczynamy drugą część spotkania. Prawą stronę Kacper Kamiński. Kacper Kamiński, tutaj z ósemką Maciej Wellman. I teraz jeszcze strzał na bramkę. Broni Mateusz Skrzypa.
Włodawianki kończy Władek Magdys.
Groźnie zaczęła. Delikatny deszczyk, nasiąknięta murawa. Groźnie atakuje teraz Włodawianka. Włodawianka. Już jest przed polem karnym strzał, blokowany tam i na szczęście spalony, bo piłka wpadła do bramki. dziewięćdziesiąt dziewięć Kacper Naumiuk. Michał Saj wybija piłkę. Groźnie tam było, czubkiem buta Radek Lenart. Ale coraz groźniejsze, coraz groźniejsze te ataki drużyny Włodawianki. I teraz strzelał zawodnik
Pięknie uderzył Maciej Wellman, zatrafił kilka centymetrów.
Maciej Wellman. Nie, teraz nasi piłkarze przy piłce. Dobrze tam zagrywa Michał Saj. Będzie szansa. Strzela! Kryspin Florek. I dobrze w bramce tam broni Daniel Polak.
Z numerem dwadzieścia jeden zameldował się Paweł Magdys.
Okazja, Miłosz Ciechan strzela!
W pojedynku z Arturem Nielipiukiem Kryspin Florek odzyskał tą piłkę. Paweł Matycz. Strzał i broni Daniel Polak. Blokują go tutaj obrońcy Włodawianki. Ale jest jeszcze tu Mariusz Jaroszek, był chyba faulowany. I będzie tutaj żółta kartka dla zawodnika z numerem szóstym, a jest to Patryk Błaszczuk. A i to jest druga czerwona kartka, znaczy druga żółta kartka.
Druga żółta kartka, ukarany został Patryk Błaszczyk.
W konsekwencji czerwona i z boiska musi zejść Patryk Błaszczuk. W boisku leży Mariusz Jaroszek, trzyma się za kolano. Coś mu tam dogryzają fani Włodawianki. Ej, faulowany tam był i żółta kartka dla Karola. Tu jednak coś go poniosło jeszcze w końcówce spotkania. Będzie rzut wolny. I to już druga żółta kartka dla Karola.
Żółta i czerwona kartka dla zawodnika zespołu gości numer czternaście.
Dziękuję. Daniel Polak ściąga go z boiska, bo tutaj bramkarz rozpocznie jedną z ostatnich akcji w tym meczu. Koniec meczu. Dziękujemy. Dziękujemy. Trzy punkty jadą do Krasnego Stawu.
Koniec spotkania.
Bramkę strzelił najmłodszy z naszej drużyny, syn słynnego piłkarza Miłosz Ciechan.
Zespół gości Start Krasnystaw wygrywa jeden do zera, tę bramkę w trzydziestej dziewiątej minucie strzelił Patryk Ciechan.
No, zagraliśmy w końcu bardzo dobre spotkanie, szczególnie pierwsza połowa. Bardzo dużo, duży nakład sił włożony w tą połowę. Widać było zaangażowanie w walkę. No i zostaliśmy nagrodzeni bramką. Druga połowa troszeczkę, troszeczkę słabszy początek, gdzieś tam nas przeciwnik przycisnął, ale przetrwaliśmy, to najważniejsze. Mieliśmy jeszcze jedną sytuację w drugiej połowie, szkoda, że nie wykorzystana, ale brawo, brawo za trzy punkty naprawdę i, i z optymizmem patrzymy w, w przyszłość i liczymy na kolejne zwycięstwo u siebie domowe z Bizonem.